Mały procent, wielka sprawa, to dobrze już znane hasło gdynianom, promujące kampanię przekazywania 1% podatku na rzecz lokalnych organizacji pozarządowych, które mogą liczyć na merytoryczne wsparcie od Gdyńskiego Centrum Organizacji Pozarządowych. Zaplanowano sporo działań skierowanych do mieszkańców, o czym porozmawiam z moim dzisiejszym gościem Jakubem Ubych z Gdyńskiego Centrum Organizacji Pozarządowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
My tutaj sobie troszkę poza anteną porozmawialiśmy i ciekawie jest wrócić do tych początków 1%, bo ja przyznam, że jak zaczęło być coraz głośniej o tym, no to już było wszystko przygotowane w ten sposób, że można było się rozliczać w wersji elektronicznej i też ten 1% wpisywać w formularze elektroniczne. Jak to było kiedyś, jak to było na początku?
Przeszliśmy bardzo daleką drogę. Na samym początku, dosłownie w pierwszym roku, trzeba było pieniądze, które były wyliczone jako do przekazania dla organizacji pozarządowej, samemu przekazać tej organizacji. Dopiero po przelaniu 1% można było rzeczywiście odliczyć go od podatku. Było to takie zobowiązanie przy wypełnianiu dokumentu. To są czasy zamierzchłe, dotyczyły samego początku. No i nie ma co ukrywać, że wtedy 1% nie stanowił takiej siły, jaką jest teraz.
A my przypomnijmy, że rozliczenie podatku dochodowego od osób fizycznych za rok 2019 można dokonać do 30 kwietnia, więc mamy jeszcze troszkę czasu, aby się zdecydować, na jaką organizację ten 1%.
To ja tylko jeszcze dodam jedno słowo, że do dzisiaj osoby wypełniające PIT-28, czyli tak zwani mali ryczałtowcy, którzy też mogą przekazać 1% podatku, jako że było do końca lutego. W zeszłym roku do końca stycznia, niedziela to był ostatni dzień tego miesiąca, więc jeszcze poniedziałek jako dzisiaj jest ostatnim dniem, kiedy mogą jeszcze po pierwsze złożyć, ale po drugie również dopisać te 10 cyfr mówiące o tym, na jaką organizację pieniądze przekazać.
No właśnie, a my, taki przeciętny Kowalski w jaki sposób może to zrobić? Bo być może nie wszyscy wiedzą, a czasami trzeba przypomnieć, bo nie wszyscy sobie zdają sprawę z siły, jaką ma 1%.
Znaczy, tutaj trzeba powiedzieć o dwóch różnych rzeczach. Pierwsza jest taka, że po takich dużych skokach, jeżeli chodzi o ilość przekazywanego 1%, dojechaliśmy mniej więcej do pułapu, że 60% z nas, jako mieszkańców rozliczających swój 1%, przekazuje go regularnie. Wpływa to też z tego powodu, ponieważ w zeszłym roku deklarując, najczęściej z automatu mamy dopisany ten sam numer KRS, przekazując na tę samą organizację. Natomiast jeszcze to jest dopiero ponad połowę wszystkich osób, które mogą zgłaszać. Co bardzo cieszy, przekazują osoby zarówno młode, które są już świadome, bardzo chętnie przekazują seniorzy.
Osoby w wieku zawodowym, które są w takim ciągłym biegu, czasami zapominają o tym albo czasami trochę się nie mają czasu jakby wgryźć w to, na jaką organizację przekazać i ten po prostu 1% przepada. Natomiast ten rok jest rokiem rewolucji, ponieważ już w pełni systemy Urzędu Skarbowego pozwalają rozliczać się elektronicznie. Jest to bardzo proste, wystarczy, że posiadamy dane podatkowe z tego roku, z zeszłego roku i przy przygotowanym już picie, który możemy złożyć dosłownie jednym kliknięciem, wystarczy, że dopiszemy te 10 wspomnianych cyfr, czyli tak zwany numer KRS, który kieruje do konkretnej organizacji pozarządowej i cała sprawa jest za nami. Nie musimy dokonywać żadnych przelewów. Bardzo często nawet jeżeli chcemy być anonimowym bohaterem, możemy zanonimizować nasze dane i organizacja nawet nie dowie się, że to my jako osoba złożyliśmy ten 1%, tylko zostanie po prostu przekazana kwota i będzie zobrazowane to, z jakiego miasta popłynęła, bo dla wielu organizacji to też jest bardzo istotna informacja, ponieważ walczą, często reklamując się w różnych obszarach, często wykraczając poza swoje macierzyste miasto, ponieważ idąc w ilość i skalę rzeczywiście można uzyskać środki, które są potężną kwotą dla budżetów organizacji. Dla małych, pracujących jednostkowo, nie są to duże pieniądze, natomiast dla organizacji, które swoim zasięgiem i dotarciem docierają poza jedno miasto, potrafią to być wpływy rzędu setek tysięcy złotych.
No właśnie, <clears throat> mały procent, wielka sprawa. Hasło już mówi bardzo dużo o tym, a czy trzeba jeszcze ludziom przypominać, że to jest tak ważne i żeby jednak decydować się, aby ten numer dziesięciocyfrowy wpisać w tą rubrykę?
Znaczy, powiem szczerze, w momencie, gdy mamy chociażby nasze punkty lotne, czy to w centrach handlowych, czy to po prostu w przestrzeni publicznej, bardzo często, gdy mówimy o 1%, wystarczy jedno zdanie, żeby ta osoba przekazała i wypisała swój numer, gdy rozlicza swój PIT. Co bardzo nas cieszy, organizacje nie tylko czekają, ale same aktywnie namawiają. W Gdyńskim Centrum Organizacji Pozarządowych już od lat organizacje pozarządowe przysyłają swoich wolontariuszy, którzy potrafią rozliczać PIT i rozliczają PIT-y osobom szczególnie starszym, w zamian za to, że osoba starsza poda właśnie numer KRS w swoim zeznaniu podatkowym. I teraz kalkulacja jest bardzo prosta. Jeżeli powiedzmy dana osoba z 1% podatku przekazuje 20 zł, co jest kwotą wcale niedużą, przy 100 takich osobach mamy już 2000 zł, które idą na konto organizacji. Co bardzo istotne, te pieniądze nie są zabierane ani nam, jako osobie składającej podatek, ponieważ my ich jakby nie dostajemy i nie dajemy z naszej puli.
Tak, to trzeba też niektórym chyba osobom uświadomić.
Właśnie, bo zawsze tak się mówi, no ale ja przekażę ten 1%, to będę miał 1% mniej zwrotu. Nie, właśnie to jest 1% mniej podatku, który idzie do Skarbu Państwa, ale nie idzie on z naszej kieszeni bezpośrednio. I wystarczy bardzo często jedno zdanie, aby rzeczywiście przekazać dobrą informację i przekonać daną osobę. Jedna rzecz, z którą się bardzo często zmierzamy, jest bardzo zawężone grono organizacji. Bardzo często ludzie dają na organizacje te największe, najbardziej popularne. Nie ma co ukrywać, że nawet gdy w tym okresie bardzo gorącym dla organizacji pozarządowych włączymy czy to radio, czy to telewizję, bardzo często słyszymy o tuzach polskiego trzeciego sektora, organizacjach, które każdy z nas zna. I tam rzeczywiście idą potężne środki, bo chciałbym powiedzieć, że rekordowo organizacje pozarządowe mają w skali roku ponad 100 milionów złotych. O takich kwotach mówimy.
To dużo.
A czasami zapominamy o tych cichych bohaterach, którzy działają na terenie naszego miasta. I z perspektywy oczywiście nie chciałbym tu oceniać, która organizacja jest bardziej potrzebna i robi więcej dobrego, bo każda robi bardzo dużo dobrego. Natomiast jestem lokalnym patriotą i namawiałbym do tego, żeby zobaczyć na nasze lokalne podwórko, komu rzeczywiście ten 1% może się przydać.
Gdzie szukać informacji o organizacjach, które potrzebują i w jaki sposób je wybierać?
Jeżeli chodzi o, jakby zacznijmy od tego wybierać. Bardzo często nawet sobie nie zdajemy sprawy, że rzeczy, które dzieją się dookoła nas, są realizowane przez organizacje pozarządowe. Nie bez przyczyny podam może tutaj trzy, które są dla mnie dosyć wyjątkowe na terenie naszego miasta. Jedna z najważniejszych, czyli hospicjum imienia Świętego Wawrzyńca, czyli hospicjum, czy to dla dorosłych, stacjonarne, czy to dla dzieciaków, czy też hospicjum domowe, sprowadzone przez organizację pozarządową, która zbiera 1%. Z drugiej strony możemy powiedzieć o Ciapkowie, czyli o naszym schronisku dla bezdomnych zwierząt, które też jest prowadzone przez organizację pozarządową. A z trzeciej strony możemy powiedzieć o takich cichych bohaterach, jak na przykład Fundacja Dom Marzeń, która buduje, a tak naprawdę kończy budować ośrodek dla osób chorych z chorobą, chorych na autyzm, która będzie rzeczywiście taką spokojną przystanią dla tych osób. I teraz proszę zobaczyć, mamy trzy różne, zupełnie różne obszary, a moglibyśmy wskazać jeszcze organizacje zajmujące się chociażby kulturą czy edukacją. 80, prawie 90 organizacji, które w Gdyni ma uprawnienia, to po pierwsze jest bardzo duża liczba. Po drugie trzeba powiedzieć wprost, że organizacje, które mogą otrzymywać 1%, są bardzo dokładnie sprawdzane. Każda złotówka przekazana w ramach kampanii 1% musi iść na tak zwane działania statutowe. Działania statutowe, które właśnie obrazują główny element działania. I teraz gdzie te informacje znaleźć? Gdyńskie Centrum Organizacji Pozarządowych wraz z miastem Gdynia po pierwsze korzysta z tych popularnych środków, chociażby jak ratusz. Co tydzień jest dokładana informacja o kolejnych organizacjach. Oczywiście strona internetowa, czy to kanały w social mediach. Natomiast wybieramy nieprzypadkowo dzielnice, w których wiemy, że najmniej osób przekazuje swój 1% i robimy również tak zwane wrzutki do skrzynek pocztowych. Oczywiście w gąszczu ulotek reklamowych czasami te nasze mogą się gdzieś tam trochę pomieszać, natomiast liczymy na to, że ileś kolejnych procent osób po prostu zobaczy, że coś takiego można zrobić i można to zrobić bardzo szybko i łatwo.
Natomiast gdybym miał namawiać, na jaką organizację rzeczywiście przekazać, to jest wybór bardzo indywidualny. Bardzo często właśnie takie nachalne namawianie, czy na tą, czy na tą organizację. Znam różne metody. Niektórzy losują sobie numer od 1 do 90 i wybierają z listy.
Też tak można.
Też tak można. I za każdym razem te pieniądze pójdą w bardzo dobrą stronę. Bardzo często ludzie wypełniają na organizacje stosunkowo młode, którym rzeczywiście chcą troszeczkę pomóc. Jak sami twierdzą, na hospicjum dużo osób da, więc ja ten 1% przekażę gdzieś indziej. Chociaż oczywiście za dużo osób też tak nie może mówić, bo nagle tym organizacjom też tych pieniędzy może zabraknąć. Natomiast jedno, co cieszy, w każdym roku tych pieniędzy od gdyńskich podatników idzie więcej.
Czy to się wiąże ze świadomością? Czy to się wiąże z tym, że dużo się o tym mówi? Że wy mówicie o tym?
Ja uważam, że to jest suma wszystkich czynników, bo z jednej strony organizacje, które otrzymują 1%, jeszcze silniej działają na rynku, więc docierają do większej liczby osób. Z drugiej strony co roku nieprzerwalnie zwiększamy zasięg naszej kampanii, bo wiemy, że warto. Tak naprawdę to jest inwestycja.
A na jakie wsparcie organizacje mogą liczyć ze strony Gdyńskiego Centrum Organizacji Pozarządowych?
Co roku robimy akcję informacyjną, ale co jest bardzo istotne, tutaj nie wybieramy konkretnej organizacji, którą wspieramy, tylko zarówno czy to spoty medialne, czy to materiały poligraficzne drukowane, czy to reklama wielkoformatowa, z którą wychodzimy do mieszkańców Gdyni. Są to elementy mówiące w ogóle o 1%, tak aby nie faworyzować nikogo, ani nie defaworyzować. Po prostu namawiamy do tego, żeby mieszkańcy Gdyni oddawali swój 1% i pokazuje nam to, że ten 1% nie idzie do ogólnopolskich organizacji, tylko że oczywiście Gdynianie przekazują do gdyńskich organizacji, co jest dla nas bardzo istotne. Organizacje mają od nas oczywiście pakiety materiałów drukowanych, które mogą otrzymywać w formie nieodpłatnej, jak i również udostępniamy przestrzeń, aby po przekazaniu nam wolontariusza, który będzie rozliczał jeden podatek PIT, robimy listę osób, które rzeczywiście w tym momencie mogą przyjść z PIT-em do rozliczenia. W zeszłym roku robiliśmy maraton na sam koniec. Planowaliśmy do 22, skończyliśmy po północy, więc jakby tych osób na ostatnią chwilę nawet było bardzo dużo. Ale też z drugiej strony to pokazuje, że do gdyńskich organizacji pozarządowych ludzie mają zaufanie, bo jednak nie oddajemy tego do biura podatkowego, tylko rozlicza to osoba, której de facto nie znamy. Ale co jest bardzo istotne, podczas rozmowy, podczas której ten PIT jest rozliczany, osoby bardzo często dowiadują się jeszcze więcej organizacji pozarządowej. Więc jakby z jednej strony jest 1% podatku, PIT jest rozliczony, ale i również informacja o tym, co robią organizacje pozarządowe, idzie do świadomości ludzi. Organizacje pozarządowe na terenie naszego miasta w zeszłym roku Zrealizowały 340 projektów, bardzo różnych projektów. Tak naprawdę każdego dnia można byłoby o innym projekcie opowiadać i często sobie nie zdajemy sprawy, że to robi organizacja pozarządowa. Największy problem organizacji pozarządowych to jest czas, aby na samym końcu się pochwalić tym, co zrobiliśmy. I już kiedy projekt się kończy, zamiast pomyśleć o tym, dobrze, to teraz opowiemy, co fajnego zrobiliśmy, wpadamy w spiralę, teraz ten projekt trzeba rozliczyć. I właśnie to jest chociażby jeden z elementów, gdybyśmy projektów nie rozliczyli, to możemy stracić uprawnienia do zbierania 1% i stąd czasami też brakuje czasu, aby się zatrzymać, powiedzieć o elementach bardzo pozytywnych naszej pracy i dlatego też czasami organizacje pozarządowe są takimi bohaterami, którzy działają w cieniu, bo rzeczywiście brakuje tego czasu.
To jeszcze raz podsumowując, gdzie możemy poczytać więcej na temat organizacji pożytku publicznego i gdzie możemy wpisać ten KRS online, bo jest taka strona.
Tak, zgadza się. Przede wszystkim są dwie główne strony, które nam pomagają rozliczać podatki PIT. W tym roku Urząd Skarbowy stworzył i z Ministerstwem Finansów już taki prawdziwy portal podatki.gov.pl. Tam logując się za pośrednictwem albo to ePUAP-u, albo swoich danych podatkowych możemy wysłać swój formularz PIT i tylko dodając te 10 cyfr do naszego sprawozdania. Z drugiej strony zapraszamy na stronę gdyniapozarządowa.pl, gdzie informacje o tym, kto, kiedy, dlaczego i co można znaleźć całe multum, jak i również można zdobyć informacje o wszystkich organizacjach pozarządowych na terenie Gdyni, które mają uprawnienia do otrzymywania 1%. Zachęcamy do czytania bieżącego ratusza, ale i również szukania naszych wolontariuszy, którzy będą biegali po terenie Gdyni. W tym roku specjalnie opóźniliśmy naszą kampanię o 2 tygodnie, ponieważ większość formularzy została przekazana w połowie lutego. Jakby nie chcieliśmy troszeczkę za szybko wyskoczyć, aby później gdzieś tam w tym mętliku znów nie zapomnieć o tym wszystkim, co się dzieje, ponieważ okres bardzo gorący, ale teraz będzie nas na terenie miasta naprawdę dużo.
To w takim razie, moi drodzy, czytamy, obserwujemy, no i oczywiście zaglądamy na strony internetowe, a moim gościem dzisiaj był pan Jakub Ubych z Gdyńskiego Centrum Organizacji Pozarządowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.